Szanowni Państwo, jaki jest, przynajmniej rzekomo, najnudniejszy sport na świecie? Ci z Państwa, którzy pomyśleli o szachach, wiedzą już, o czym będę mówił. A przynajmniej od czego zacznę. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku w Moskwie na Mistrzostwach Świata spotkało się dwóch wybitnych szachistów. Michaił Tal i Michaił Botwinnik. Botwinnik grał szachy klasyczne, wyważone, eleganckie, teoretyczne, z minimalną ilością błędów. Natomiast młody Tal w pełni zasługiwał na przydomek czarodziej z Rygi. Zaskakiwał on swoich przeciwników nieznanymi wcześniej kombinacjami. Na przykład poświęcał ciężką figurę. Skonfundowani oponenci przyjmowali ofiarę, nie wiedząc, że właśnie wydali na siebie wyrok. I to spotkało Botwinnika w sześćdziesiątym roku w Moskwie. Ale co ta historia w zasadzie znaczy dla nas dzisiaj? Powie, powiem tak, po pierwsze, potwierdza słowa Garry'ego Kasparowa, że szachy są grą o nielimitowanym pięknie. Ale po drugie uczy nas, że każdy wielki przełom, teoretyczny, filozoficzny czy właśnie szachowy, jest możliwy dzięki innemu spojrzeniu na dany problem. Tal prawdopodobnie nie miałby szans z Botwinnikiem, grając szachy klasyczne, dlatego postanowił zmusić go do przyjęcia jego własnej filozofii gry. Bo potrzeba odrobiny szaleństwa i wielkiego geniuszu, żeby zacząć myśleć na jakiś temat zupełnie inaczej niż wszyscy inni. W ten oto sposób mogliśmy odrzucić pomysł o hodowaniu coraz szybszych i zdrowszych koni i skonstruować automobil. Odrzucić teorię geocentryczną, by spojrzeć na Układ Słoneczny z rewolucyjnej perspektywy. No i wreszcie można było wygrać turniej retoryczny mową o serniku. Dlatego, drodzy Państwo, choć przykładów można by mnożyć, dla mnie, wielkiego szachowego zapaleńca, choć amatora, każdy wielki innowator i odkrywca ma właśnie w sobie coś z Michaiła Tala. Porzuca utarte schematy i przekracza granice, do której nikt inny się nawet nie zbliżył. Dziękuję.